Siemanko, z tej strony Wojownik, zagramy w Minecraft i dzisiaj będę pokazywał serwer fajny, ale spoko. Minigamesy, będzie survival, wszystko będzie. Ale to zaraz, tutaj jest jakaś godzina czy coś, tu survival games to pokażę. Tu jest akurat jedna arena, bo dopiero zaczyna się. Tutaj będzie chyba ten PvP, tu będzie, bo admini mówili. Tutaj jest administracja. Zaraz pokażę ekipa serwera. Tutaj admin. To są admini, mody, Bob nie ma, właściciel, kolorek. No tu zasady serwera nie ma, nie wiem dlaczego. I co? To chyba cały serwer. Są jeszcze te mapki. Tu są... Co jeszcze jest? Są mapy jakieś? To nie ma. Nie. No i to chyba tyle. Tam będą jakieś budowle, w ogóle fajny serwer będzie. Więc polecam go. Wszystkim kolegom polecajcie tego serwera, bo super. No i narka, cześć i na razie.